Dzień dobry, witam. Co dla mnie oznacza, uwierzyliśmy, że siła większa od nas samych może przywrócić mi zdrowie. Otóż pewnego dnia zrozumiałem ponad wszelką wątpliwość, że tym światem nie rządzi zło i ludzie źli, tylko dobro. I zrozumiałem następną rzecz, że jeśli dajesz dobro, to otrzymujesz też dobro. I że bardziej opłaca się być dobrym niż złym. Czyli te wszystkie moje dawne przyzwyczajenia oddaję. Oddaję Bogu i On mnie przemienia. Nie, niektóre zostają we mnie, ale bo do czegoś są potrzebne. Moja odwaga, która kiedyś y, służyła mi do bycia y, zawsze z przodu, czyli pycha, y, chęć dominacji, niedowartościowanie, chęć dowartościowania się, sprawiła wielu ludziom na pewno kłopot, ale wielu ludziom pomogła. Ja wiele zrobiłem dobrych rzeczy. I dzisiaj wiem, że jest to trudno się powierzyć, ale powierzam się. Zapominam często. Kurczę blade, mogłem to oddać Bogu. <laughs> A sam się z tym kopię, sam to dźwigam. Ale to coraz częściej dochodzi do mnie i delektuję się wtedy tym życiem. Bo życie jest piękne, nie? Życie jest cudem. Ostatnio kolega, menedżer znanego kasyna w Warszawie napisał do mnie kiedyś, pytałeś się ludzi, co to jest szczęście. Szczęście to jest właśnie bycie wdzięcznym i akceptacja. Ale jest wiele definicji szczęścia, bo dla nich, dla niektórych ludzi samo życie jest szczęściem. Cud życia. Cud życia jest szczęściem.
Pozdrawiam wszystkich, subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu. Cześć. Tu Oskar. Oskar. Dla Was.